Odpowiednio wcześniej te urządzenia były już skalibrowane do tego. Poza tym to właśnie te nowoczesne urządzenia wymusiły to, aby te banknoty zostały zmodernizowane. Można powiedzieć, że średnio co 8 lat takie zmiany następują w innych bankach centralnych innych państw. Natomiast w naszym przypadku tutaj Polski jest to zmiana, która tak naprawdę zdarza się po raz pierwszy po 18 latach od momentu wprowadzenia tej nowej emisji, wówczas nowej, bo to w 1995 roku po denominacji pojawiły się banknoty z serii Władcy i dlatego no, ta zmiana była jakby niezbędna, wręcz nawet konieczna. Ale to naprawdę, jak zobaczycie Państwo, ponieważ już w tych spotach informacyjnych, czy komunikatach, czy wtedy, kiedy pokazujemy te banknoty, one za bardzo, no, w dużej mierze nie odbiegają od banknotów dotychczas nam znanych. Jeżeli chodzi o wizerunki, one nie uległy zmianie. To są drobne, kosmetyczne, graficzne, bym powiedział, takie zmiany, które powodują, że te banknoty są zmodernizowane. Chciałbym też uspokoić Państwa, że na przykład nie jest to wynikiem, wprowadzanie banknotów nie jest też wynikiem żadnych jakby wprowadzania nowych technik fałszowania banknotów. To nie stąd wynika. Nie musimy się obawiać. Polskie banknoty są bardzo dobrze zabezpieczone, mają takie same zabezpieczenia jak chociażby banknoty Unii Europejskiej, czyli banknoty euro. I ta zmiana naprawdę nie ma zupełnie związku z tym, bo na 1 milion banknotów znajdujących się w obrocie tak naprawdę statystycznie stwierdzamy około 8 falsyfikatów. Więc wprowadzanie tych falsyfikatów nie ma zupełnie związku. To jest zmiana jakby czysto techniczna, wynikająca z potrzeby tych urządzeń, które na co dzień są wykorzystywane do liczenia, do sortowania, do sprawdzania pieniędzy.